Hej, siemano, wszystko, dzisiaj nowy update Brawl Stars! I teraz właśnie, ja już byłam w tym update'cie, widzowie, patrzcie, ile mam tutaj Chester, ja jej nie kupuję. Mogę teraz jej kupić, ale nie wiem, czemu z ponad 70, chyba z 700 szybciej. No i widzowie, mam tylko jednego zadymiarza, ale prawie go mam. Ciekawe, czy on ma, od razu sprawdzam. Już wam mówię, właśnie nie wiem, czy ma już Chester. Jeszcze nie ma Chester. Tego wbijamy misję. Nagroda odbloku zadymiarza? Co? Co jest kurw? Ja nie wiem, co się dzieje. Tu klikam. Nic się nie dzieje. Czekaj, czekaj. Co wie? Nie wiem, czy dobrze myślę. Czyli to jest emotka? Aha, że mam odblokować zadymiarza, a potem tą emotkę zgarnąć? Dobra, zobaczymy. Robimy jakąś misję, widzowie, na konkursowych. Solo jest idealnie! Widzowie, robimy solo. Mam to gdzieś. Gramy samem. Pierwszy raz na odcinku będę grał samym i gramy to solo. Dobra. No, już mi brakuje, bo musimy misję wbijać. Widzowie, 6 leveli, mam Chester. Na pewno nagram odcinek. Myślę, że jutro będę może miał Chester. Ale zależy, nie? Albo po... Nie wiem, właśnie muszę wrzucić ten odcinek. Ja pierdzielę. Może ja sobie pójdę? Czemu miałam to? Widzowie, nie wiem, czy tędy iść. Lepiej nie. Dobra, już wygraliśmy. Czy ktoś ma tu Chester? Widzowie, to Chester kieruje. To raczej przegram, ale troszkę, żebyście słyszeli, Brawla jest. Dzisiaj szukam. Tylko Chester będzie trudno załatwić, na pewno. Mam 0 cubów. Nawet nie mam tego przyspieszacza. Slipa. Robimy tą misję na samie. Nie wiem, gdzie ona może być. Tutaj raczej nie będzie. Jaki fart! Dobra, widzowie. Skam. Jest 12. Aha, dobra. Potem będzie odcinek ze Stumbla. Muszę więcej grać w Stumbla. Widzowie, bo muszę do karnet wbijam, to muszę więcej grać w Stumbla. Dzisiaj może mi się to udać. Może.
Time to hit 'em with the old 1-2.
No. Tego kieła.
Gloves are off.
Tego kurde lata.
Gloves are off.
Oj, oj, oj. No nie jestem jakiś dobry samym, tak szczerze.
You for today.
Dopiero go odblokowałam, to nie mam jakiejś dużej ranki. Pastera widzieliście raczej. Widzowie! Tego pastera się nie da pokonać. Ty... Dałem i mi zaliczyło. O! Czekaj, czy tam jest koniec? Widzowie? Jest koniec? Czy pojawi się? Ha! Czyli ile jest na tą misję? Czyli jak się pojawi zadymiarz, to nie będzie można tę misji robić. Aha, czyli widzowie, tak, że jak pojawi się zadymiarz, to nie będzie można robić tej misji i będzie trzeba odblokować, a Michał będzie miał ciężko. Znaczy ja będę miał łatwo, nie? Ale wolałbym go teraz bić, jak jest to. Gdyby mam dużo, przed chwilą kupiłem sobie skręconą piłkę do Spike'a i ulepszenia. Czy to jest lepsze? Dobra. To wygramy kolejną rundę, 20-minutowy odcinek, widzowie. I kończymy. Już jest 4, no to gdzieś już 5, no gdzieś 15 minut jeszcze, widzowie. Jak chcecie odcinki z Michałem, to dajcie łapkę w górę. Dobrze, oni się biją te skrzynki. No nie, piąty byłem, nie! Wiem, że byłem piąty. Nie! Szymonek! Nie mogę, Szymon. No dobra. Gramy.
Time for an argy-bargy!
Widzowie? Się czego tak, dobra. Dobra, gramy, widzowie, z Szymonem. Bym zasponsorował Szymona kanałem w link w opisie, ale nie ma kanału.
All right, Jabbers, let's do it!
Dobra, widzowie, gram z nim trochę.
I'm on the ropes.
To dostał?
Undefeated brawler.
Co jest? Szymon, to ogarniasz? <laughs> No to była moja pierwsza runda teraz w update'cie, bo ja na informatyce grałem.
Leave it out.
Kurde.
Time to show the kids how it's done.
W ogóle pierwszy Szymon chyba jest... Znaczy, jak mnie zapraszał, to był na odcinkach, ale... Nie jak graliśmy. No gdzie? Ajajaj, lipa. Widzowie, znaczy to przegramy.
Playtime's
Kurde. Po odcinku z nim raczej nie będę grał, bo...
All right, Jabbers, let's do it.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Nawet ty, Szymon.
My bag. Yeah, right. TKO.
Kurczaki. Widzowie, aż tak nie ogarniam jeszcze tym samym, ale muszę się nauczyć. To właśnie była moja ostatnia zadyma z Megaboxa, go w niedzielę tamtą trafiłem.
Show the kids how it's done.
Czyli 8 dni temu.
I'm on the ropes.
Arrivo! Dobra. Bo dawno nie nagrywam takich odcinków sam z Brawl Stars, serio. Chcecie z Michałem jakiś odcinek, to dajcie lajka.
Feeling groggy.
Ja sobie zawsze daję lajki, ale musi być więcej wyświetleń. Mam, dziękuję w ogóle za 9500 już mamy wyświetleń na kanale łącznie, to dziękuję za to. Lecimy po 50 subów do końca, do początku wakacji.
You're having a laugh.
Dobra, do początku wakacji. Kurde, nie da się, widzowie. No to raczej przegramy to. To lipa. Spróbuję zmienić na duo, kurde, z Szymonem. My sobie nie gadamy ze sobą i jest lipa. Żeby się tak szyłem teraz. 30 HP. Bo wycięcie. Widzowie, gramy jednak w trójkę z Fabianem jeszcze. To pozdro Fabek też. I Szymon. I lecimy z rabunkiem prezentów. Dobra, widzowie, trudno, nie zrobimy misji na tym odcinku, ale ogólnie będzie aktualizacja, tam jeszcze, ale... Ojej, lagi. Jakie lagi? Najgorzej, widzowie. Dobra, jest. Jezu, widzowie, jak ja dawno tego nie grałem. W tamtym roku mało w to grałem, serio. Ojej. Dawaj, dawaj! Kurde, kurde, dawaj, <laughs> go!
Co wy, z kolegami się gra o wiele lepiej. Podaj to. Daj mi na odcinku. Dobra, pal to. Jest! Fajnie widzowie tak grać w ten rabunek po tylu roku. O ja. To Fabian teraz będzie miał trudno. Sam.
You can't make me!
No dobra.
Don't be salty.
Kill, kill.
Kurde! Fabian, dawaj, kurde.
I could do this if I wanted to.
Możemy to widzowie wygrać.
Leave me alone!
Kurna, widzowie, blisko było. Ale jest 1-0, widzowie. Oni nie mają podjazdu. To oni nie mają, kurde. Widzowie, takie lagi, że nawet nie wiem, kto mnie pokonał, czy Set, czy Ems. O ja pier. Walcie, walcie, walcie się. Są takie lagi. Widzowie, cały czas mam lagi. Nie wiem, czy to przez odcinek, czy przez mój net, szybciej przez mój net. Kurde, dawaj, dawaj, dawaj. No ja nie da się tu kurna wygrać. Tu kurna są lagi. Mam nadzieję, że to są ostatnie. Serio widzowie, się tak słabo gra. Nie wiem, czy go bije. Dobra, no dobra. Dobra, wygramy. Dawaj, dawaj!
On the grind.
No nie, dobra. Ale jest 2-0 by było. Dobra, widzowie, trochę zrobiłem dziwne słowo. Okej, widzowie. Pozdrawiam was, chłopaki. Dzisiaj w ogóle w szkole się widzieliśmy, a nagle nagrywam odcinek. Okej, smok. Dobra.
Boring.
Dobra, to ja wybiorę właśnie Spike'a? Buster jest zarąbisty, niech fajnie sobie gra Busterem. I to będzie chyba dobry team moim zdaniem. W ogóle widzę, sorry, że nie nagrałam odcinka, jak bijam 23 tysiące, ale no jednak Michał już mówi, dobra, już nie nagrywają tego odcinka, no i no już kurde, dobra, no już nie chciałem, żeby mu było smutno, że z nim nie gram, to już chciałem nagrać. Tak chyba wbijałem 16 tysięcy. Tego skina.
Ja pierdzielę. Sandy! To może być lipa. Dobra, ale mam nadzieję, że nie. Sandy, Kruk, Colt. Dobra, mamy chyba lepszy ten. Podkręcona piłka zarąbista. Ja go mu ubiłem dwa razy. Gonga. Jezu, jak fajnie się gra! To widzowie raczej przegramy to. Jaki obity! Ten Star Power jest zarąbisty. Pierwszy raz go mam w życiu. Na jakiś kontakt, bo no legendę Franek nie miałem w ogóle słajka, to wiecie, widzę. Miałem tylko jedną legendę, nie? Wydałem na tam tylko to 50 zł, na to wydałem 1500 był. Dobra, chyba nie, dobra. O cholera. No. Znaczy, zacięte będzie problem. Patrzcie, jak dostała. Nie mam szans z nią! Przez kurna... Dobra. Dobrze! Team 1-0, widzowie. Ten Fabian, idź na to. Szymon to Szymonek, a Fabian to Fabian. Fabek. Dawaj, dajcie mi jeden prezent, dobra. Essa. Dobra, widzowie, Essa się gra w to. Możemy zagrać ponownie dać chłopak. Albo nie, dobra. Sobie. Zrobiliśmy misję dwie... Nie, jedną, aha.
Can't believe I have to do this.
Tak. Mieliśmy, widzowie, każdy mówi, może zagramy, odcinek nagramy i widzowie, najpierw nie miałem planu jednak nagrywać odcinka, ale nagrałem dla was. I akurat się złożyło, gram z Fabianem i z Szymonem. Którzy chcieli nagrać ze mną odcinek, to... Co?
Enjoy the show!
Co tu się odwala? O właśnie! On musiał nawalać w to. Skutaska? To jest niemożliwe, że on tyle zrobił. W sumie, no on też dużo. Chyba 500 tysięcy trzeba za... A, to essa. To jak on nawalał dużo, to jest szansa, że on to zrobił, ale zależy ile nawalał.
Widzowie, zależy ile to nawalał. Dobra, widzowie, kolejna runda. Nie widziałem ich teamu w ogóle. W ogóle taki spray dostaliśmy oczywiście każdy. Kurczę. O, Megaboxa w ogóle w kinie otworzyliśmy. Już on ma już go, ale mu się nawali. W sumie już jest po lekcjach 2 godziny, to mógł to wbić w sumie w 2 godziny. Jak dużo nawalał, a jest szansa, że dużo nawalał, bo jest dzisiaj nowy update. Kurde, dawaj, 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 dawaj. Myślałem. Idź! Brawo! <laughs> Jak on tego? Nie! No bierz to! Trzymam! Nie! Nie wytrzymam. Jest dobra, Fabian, dawaj. Jest dobra! Fabian, ty tak to zrąbałeś, ale dobra. Co? To było? Jezu, ja w to weszłem! Chyba dlatego. Ha, dobra, nie wiedziałem, o co chodzi. To to jest jakimś botem, czy mi się wydaje? O ty... Zapomniałem, że my też mamy prezent. Mamy i? Nie mamy. I właśnie wygraliśmy! To widzowie Essa. Szczerze, ja już 100 tysięcy zrobiłem prawie. Na chillku zrobię tą misję. To na chillku... Właśnie nie wiem kiedy. Jak będzie... No, jak będzie mi brakowało, widzowie, 100 tysięcy. Tak szybko? W zadaniach. Tak szybko! On ja dopiero ma 100 tysięcy, on już ma 500 widzowie tysięcy. Że musiał to 2 godziny wolać? Co jest? XD. Siema widzowie. Widzowie, powiem... Mówi siema. Siema Fabian. Polecam Shelly. Kto ma brać Shelly? O widzowie! Wbijajcie na Fabianek 17 O. Dobra. Spoko. Dobra. Będzie na pewno odcinek, jak odblokowuję Chester.
Okej, to bierz. Dobra, półgodzinny odcinek widzę wyrobię. Półgodzinny odcinek. Co jest? Do zdobycia brawlera w Aha, okej. Dobra, ale dobra, lecimy. Jeszcze w sumie dwie rundki zagramy. Z Fabianem i z Szymonem i kończymy. I jest skin do niego za 29 gemów. Okej, zastanowić, czy kupię go. Wątpię, ale dobra. <laughs> Co? Ja robię tą misję od tego... Jak on się nazywa? Greya? Dobrze powiedziałem? Grey? Tak, Greya, dobrze. Ja go na pewno będę miał. I on też na pewno będę miał. To by git, nie? Będę miał wszystkich zadymiarzy. Dobra, dawać koledzy. Ostatnie dwie rundki, kończymy odcinek i z nimi nie wiem, czy będę grał. A w sumie zagram za... Czemu nie? Iś. Dobra, widzowie, Essa, taki sam team to jest zarąbisty team. Na rabunek prezentów. Jak ktoś ma Greya, niech bierze Greya, Bustera i Spike'a. Jak macie, jak widzowie gracie w trójkę z kolegami lub nie wiem, z kimś. Dobra, dobra. Musimy chronić teraz tego. No dobra, Essa. Widzowie, bo na razie mamy my lipę, oni nie mają. Kurde, tak się cofnięcie, bo nie mamy co zrobić. Kurna! O kurczę, jak jest ciężko! Kurde! O, dobra. Podkręcona piłka jest zarąbista. Pik! Nie! Podaj, podaj. Kurna ich. Dobra, kurde. Dobra, ale 1-1 jest, widzowie, nie ma. No właśnie, tak myślałam, że... No kurde, leż. Jezu, jak jest ciężko! Masakra! Jak jest ciężko, serio. Jezu, kim gram? A, Spike'em, no. Serio, oni są tacy źli. To widzowie, to... Gratulacje, jak wygracie, bo raczej możecie wygrać to. Kurna mać! Dobra.
Dobra, dobra, zabijam. Co ja jak się najbardziej... Wolno, jak będzie mi brakowało 100 tysięcy obrażeń, to robimy, to może nawet jutro robię ten odcinek. Nie wiem, w grudniu to nie było odcinka tego odcinka. Dobra, nic. Nagrywka będzie jakaś. Pamiętam właśnie. Nagrywka. Normalnie zadymiam. Wszystko się musi. O ja pier... No i teraz to gówno! Ja mam dupę. O nie. No niestety. Przegrywamy. Gramy. Tak nie gram. Gramy się. Gramy, dobra. Dobra, on ma 30... Ma tyle co ja zadymiarzy, Szymon, ale on ma Greya, tak to ja bym ją wie. Okej, czyli szkoda, że nie napisał po widzowie, <laughs> ale dobra. Dobra, dawaj ostatnią rundkę, Szymon. Ostatnie lub... Dawaj dla widzów jeszcze jedną rundkę, a tak to... No wybieraj. Dobra. Dawno nie grałem krótsze. Dobra, rundeczki widzowie. I potem powiem papa i pożegnam się z widzami, napiszę i powiem papa wam i ja też powiem papa i kończę się odcinek. Dobra, dobra. I tak wszystko w sumie wygraliśmy oprócz jednego tego kupiłem. To tak nie jest źle. Myślę, że trochę zrobiłem tego Ogreja. Teraz najpierw się Ogreja, a potem się to inne. Mam nadzieję, że Ogreja jest za 1000. Myślę, że tak. I o Chester. To było zarąbiście. Tutaj fajnie, więc może się to uda. Dobra, dobra. O kurde, o kurde, ale dobra, i krótko. Wolałem tarczę użyć, ale nie mogę dać. Dobra, essa z nim. Kierujemy tę grę z Szymonem. Ty, on taką ma już. O, a dobra, otwórzmy go. On zginął.
Ciekawe, jak Chester kurde bije. Dobra, nie użyłem jeszcze gadżetu. Dobrze zrobiłem. Jakiego mamy loa, widzowie?
Haha, you got busted.
Dobra, widzowie, ale go przeatakowaliśmy. Jo, pakował się tak. Tylko tak pakował. Żeby go zabić, to dobrze. Mam jeszcze skok, widzowie, jeden gadżet. Jak wykierowaliśmy! Widzowie, to był najlepszy runda. Nie to kończymy. Tylko to wszyscy skończę? Nie bardzo. Muszę kończyć. Powiedz papa widzą. Napisz. Napisz.
I'm still on fire over here.
Niech odczyta. Mam nadzieję, że odpiszę. Czy Szymon pobił Tojta? Szymon teraz jest pierwszy moich znajomych. Szymon! No kurde, widzisz, że pisze coś. Dobra, widzowie. Szymon powie papa, opuszczam i kończę odcinek. No widzowie. Pa. Widzowie, że z wami nie.